Rodzanice, dziewianny, rusałki, boginki i mamuny, czyli nimfy wodne i polne, demoniczne istoty opiekujące się wodami i dziećmi, leśne duchy, czasem opisywane jako piękne kobiety, które mogły pomagać myśliwym lub sprowadzać zgubę, oraz duchy losu, które przychodziły do nowonarodzonego dziecka i wróżyły mu przyszłość. Tak można interpretować nasze takie polskie, słowiańskie, mitologiczne wróżki i jakoś tak do tego nawiązać. I nocą w polskim mieście pod osłoną pięknego nieba i pod Biedronką wyłoniły się dwie takie rusałki tutaj <laughs> właśnie w tutaj pobliskim takim malutkim bardzo stawiku biedronkowym, nie pytajcie. I ich dzisiejszym zadaniem będzie troszeczkę namieszać w simowej polskiej społeczności. Także witam wszystkich, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kosmo i witam was. Ja jestem Kosmo i EA rzuciło mi takie małe wyzwanie, żeby właśnie troszeczkę powrócić do przeszłości, do takich słowiańskich mitów i troszeczkę pokombinować właśnie z tym, jak wyglądałoby to w Simsach 4, jak można się właśnie odnieść do tego w nowym dodatku Czarnatury, który wyszedł już kilka dni temu, bo na początku lipca, także jeżeli nie wiedzieliście, to dodatek jest dostępny. I oczywiście ja dziękuję bardzo EA za zasponsorowanie tego filmu. Ja sobie rzuciłem takie małe trzy wyzwania, które można zrobić właśnie tutaj i które w sumie by pasowały dosyć i troszeczkę, żeby potorturować po prostu simów w polskim mieście. Zatem rusałki właśnie, boginki i tak dalej, z reguły miały dwie swoje strony i w sumie właśnie w przypadku wróżek w Simsach też można zrobić takie dwie strony, czyli być taką mega super dobrą wróżką, która pomaga, albo taką wróżką manipulacyjną, która wpływa bardzo na emocje i może robić bardzo dużo różnych rzeczy, zmieniać powodzenie ludzi, nakładać choroby i tak dalej, więc to się troszeczkę wiąże z tym, co mogły właśnie na przykład robić rusałki i tak dalej. Więc słuchajcie, ja sobie rzuciłem takie wyzwanie. Mamy trzy rzeczy, które musimy zrobić. Pierwsze to jest w ogóle porwać niemowlę, nadać choroby miastowym, to jest drugie. I trzecie to w jakiś sposób utopić mężczyznę, albo po prostu, no w jakiś sposób sprawić, że ten mężczyzna po prostu przestanie istnieć na tym świecie. Tak dla przypomnienia was wszystkich, tak wygląda polskie miasto i trochę tych rodzin tutaj jest. Mamy na przykład kościół, mamy żabkę, mamy Biedronkę, jak widzieliście, mamy bank, mamy sklepy i takie typowe polskie kostki. Jeżeli nie oglądaliście w ogóle moich poprzednich odcinków z polskiego miasta, to bardzo do tego zachęcam. I w sumie jedyne dzieci, które są w polskim mieście, to jest po pierwsze Majusia Wiśniewska, czyli córka Friza i Wersow, ale ona jest już małym dzieckiem, więc w sumie nie możemy jej porwać. W sumie to było dziwne, gdybym porwał, jeszcze by mnie Friz pozwał czy coś, więc lepiej tego nie róbmy. Natomiast jeszcze w rodzinie Kowalskich Małyszów jest Bogdan. I Bogdan jest bardzo małym dzieckiem, tudzież niemowlęciem, w każdym razie nie jest noworodkiem, więc myślę sobie, że moglibyśmy faktycznie tutaj zająć się Bogdanem i też przetestować to, jak działa w ogóle rzucanie dolegliwości na rodziców i zrobić to jakby, wiecie, w taki sposób, że by the way, tak, nasze rusałki mieszkają w Biedronce. Każdy sobie wybiera swoje miejsce mieszkania, ok?
I zobaczyć sobie po prostu, czy my możemy jakoś ich w jakiś taki, wiecie, niby jakby sposób omotać i wtedy dodać po prostu młodego do naszej rodziny. Nie wiem, jak my go utrzymamy w tej Biedronce. Może zrobimy jakiś pokój, nie wiem. A jeszcze, natomiast sprawdźmy, jak to wygląda. Chodź Dobrawa ze mną. Tak w ogóle sobie zdałem sprawę, że nie przedstawiłem wam naszych tutaj rusałkowróżek, więc to jest Łada, a to jest właśnie Dobrawa. No i one są siostrami, więc zobaczymy, jak to zadziała. Także zapukajmy. Boże, czekajcie, nie. Zróbmy, rozpocznij wyłamywanie się. Włammy się i po prostu ich okradnijmy i ukradnijmy im dziecko. To jest to. Proszę bardzo, włamujmy się. Mam nadzieję, że oni tam będą w ogóle. Dobra, <laughs> typiara, patrzcie. Chodzi i normalnie wywala. W ogóle to są drzwi do sklepu, więc ja nie wiem, czy to tak zadziała. O nie, nie udało ci się? Odrobinę smaru by pomogło je otworzyć. Może nie wiem, inne drzwi. Te są bardziej chyba tam do góry. Zobaczcie, tam jest Bogdan, widzicie? O, dobra, udało się. No i teraz pytanie, czy oni są tu w domu. Aha, tylko że ich nie ma. Gdzie oni by byli? Dobra, kochani, to był mój błąd. Przecież na włamaniu nigdy nie działa. Jakby, wiecie, to, że simowie są w domu, to byłoby dosyć głupie. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, Maję. Maję jest matką właśnie Bogdana, więc może zacznijmy od niej i kliknijmy sobie tutaj wróżka. I możemy normalnie, jak wiecie, zrobić rzeczy. Na przykład możemy nałożyć dolegliwość i mamy kilka dolegliwości i zobaczmy sobie, która jest taka, wiecie, najbardziej taka, która może omotać jakiegoś sima. Twórczy impuls nie do końca, emocjonalna pustka, będą czuć osłabione emocje, to jest spoko, bo to jest takie trochę, wiecie, że no mają mi po prostu emocji, trochę nie ogarniają rzeczy. Przyciągać będą na swoją parcelę gnomy, to nie do końca. Tutaj mamy simów, którzy będą mocno rozumieć ogrodnictwo, ale będą mieć też wybuchy wściekłości, co też jest dosyć dobre. Bądź zajmie tym, magnesem na powodzenie nie. Mamy simoleonową gorączkę, to też nie i soniczne zatoki. O, tutaj też może być to, że ona będzie kichać i obiekty będą się szybciej niszczyć. To może dajmy jej to, ona będzie ciągle kichać i będzie miała problem z tym, że wiecie, patrzcie, to jest zarąbiste. Będzie miała problem z tym, że właśnie wszystko się psuje i nie będzie wiedziała, o co chodzi, także to jest super. I jeszcze przy okazji zmieńmy jej powodzenie na zmniejszone, żeby przypadkiem jeszcze bardziej się źle czuła, co nie? O, i mamy głód emocjonalny, więc wiecie co? Muszę to zrobić bardzo racjonalnie. Tu jest jeszcze dwóch simów, więc dobra, ty to już nic nie rób, kochana. Ale ty, Dobrawa, możesz jeszcze właśnie nałożyć jej dolegliwość. Może ty będziesz miała zielonego złośliwca, a ty będziesz miał płomienną pasję, że będziesz bardzo flirciarski, będziesz do każdego starał się podrywać, to w sumie może mieć sens. Także raz dwa, mam nadzieję, że starczy nam tej siły. O, dobra, to tak nie zabiera tak dużo siły emocjonalnej, także spoko. Dobra, i powiedzmy, że oni są teraz otumanieni i wydaje mi się, że Bogdan w ogóle leżał w... To jest, słuchajcie, lumpeks, kochani. To jest lumpeks, który zbudowałem i właśnie nie wiem, dlaczego oni zostawili to dziecko w tym lumpeksie, który jest brudny i w ogóle jest syfiasty. Więc wydaje mi się też, że w sumie to dobrze robimy, że porywamy. Jakby damy mu lepsze życie, wychowamy go na super małą wróżkę, wróżkina. No bo zobaczcie, to jest ogólny syf i oni też nie żyją w najlepszym miejscu, bo jak widzicie, no, oni żyją tutaj w takiej kawalerce, takiej bardzo małej, bardzo brudnej i tutaj w ogóle wokół jest jakiś sklep mięsny, tu jest w ogóle kebab, jak widzicie, w ogóle jakieś takie shady miejsce, to jest w ogóle sklep z różnymi drineczkami i tak dalej, więc no sobie myślę, że kurde, temu dziecku będzie z nami lepiej, więc pozwólcie, że dodam je do rodziny. Znaczy, okej, może w Biedronce nie będzie mu się najlepiej mieszkało, natomiast ja wierzę, że dziewczyny ogarną sobie jakieś miejsce po prostu w Innisgreen. Myślę, że możemy kupić tam coś na ten moment, żeby po prostu przylatowały tylko do polskiego miasta, który ten był taki fancy. O, na przykład ten, który mają jutrzenkowie, albo Mistyczny Przeciwkiem też mają super chałupę. Dobra, przeprowadziłem je tutaj, więc zróbmy sobie mini, mini pokoik po prostu dla Bogdanka. Wiecie, tak sobie myślę, że w sumie to może mieć ogólnie sens, że one jakby narodziły się właśnie w Kosmowicach Dolnym, w polskim mieście, ale tam po prostu ludzie ich wykurzyli, no nie? I one teraz przeprowadziły się do wróżkowego miasta i są po prostu wkurzone i dlatego znęcają się nad całym właśnie wróżkowym tutaj. Kurde, nie ma tutaj zbytnio miejsca dla naszego młodego. No to na razie będziesz spał z jedną z wróżek, wychodzi na to. I po prostu wiecie, one się znęcają wtedy nad Kosmowicami Dolnymi, żeby po prostu odzyskać sprawiedliwość i przemienić to miasto na arcywróżkowe. Dobra, tutaj będzie na razie nasz młody spał. I tak jest lepiej, tam nawet nie miał łóżeczka, więc jakby ja myślę, że spoko. Boże, jakie świetne w ogóle kolorystycznie to pasuje. Także dziewczęta, proszę włóżcie go tutaj. Manipuluj obiektem? Kurde. Manipuluj obiektem. <laughs> Ustawię go spalę. Nie będziemy tego spalać. Posadzimy tutaj po prostu Bogdana i zajmiemy się dalszymi etapami naszego torturowania właśnie Kosmowic Dolnych polskiego miasta. A następnym etapem jest utopienie mężczyzny, tudzież sprawienie, że po prostu zniknie z tego świata. I tak sobie myślę, kogo najbardziej nie lubię właśnie w Kosmowicach. I szczerze to chyba najbardziej nie lubię Daniela Rutkowskiego. Wiecie dlaczego? Bo patrzcie, posłuchajcie sobie tej historii. Daniel i Dorota rozwiedli się, gdy Daniel poznał Edytę Burak. Edyta Burak jest tutaj. I od razu się w niej zakochał. Niestety okazało się, że muszą oni mieszkać wszyscy w tym samym bloku i widywać się na co dzień. Czy Dorota poradzi sobie z bliźniakami? Czy związek Daniela i Edyty przetrwa? No co za gnój ten Daniel jest. Więc po prostu pozwólcie, że ja pójdę tutaj z naszymi rusałkami. I lekko, że tak powiem, ukradnę sobie tego sima i postaram się go postarzyć. Nie wiem, bo jest możliwość właśnie postarzania. Wróżki mogą normalnie postarzać też simów, ale zastanawiam się, czy mogą postarzać sima do tego momentu, że on po prostu, w ogóle ona <laughs> wyszła ze środka. Czy mogą postarzyć, wiecie, sima do tego momentu, w którym on po prostu stanie się... O, one już go od razu nie lubią. Świetnie. Chodź tutaj z nami, opętaliśmy cię i wracamy sobie do nich. Czy wiecie, czy mogą one postarzyć właśnie sima do tego momentu, że on... Czy raczej to jest tak, że on będzie staruszkiem i po prostu wtedy będziemy musieli go zamknąć w basenie? Coś takiego. I jeszcze Napięta stosunki ze swoją byłą żoną. Już nie będziesz miał problemu, bo nikt nie będzie już ci przeszkadzał w tym życiu. No dobra, to kliknijmy sobie na niego w postaci wróżki właśnie i mamy możliwość zmiany grupy wiekowej Sima imieniu Daniel na wyższą. No i proszę bardzo, zmienimy to. On teraz jest, jak widzicie, dorosły, więc tak naprawdę później będzie on już tylko staruszkiem, jak widzicie. I pytanie, czy ja mogę nadal coś tutaj zrobić z tym? Nie mogę. Nie mogę zmienić grupy wiekowej na wyższą. No dobra, ale skoro już jesteśmy tutaj i on jest w wyższej grupie wiekowej, no to możemy przecież zrobić to w bardzo prosty sposób. Nawet nie będziemy go jakoś mocno męczyć. No, I mean, dobra, będziemy go męczyć. Bo po prostu dajmy mu jakąś zwykłą bieżnię, nawet damy sobie pod kolor. Nie, nie ma pod kolor, żałosne. Pod kolor, bo mamy taki fioletowy dom, dlaczego by nie? I po prostu teraz każmy mu biegać cały czas, a ty będziesz się patrzeć na niego. Szkoda, że nie możemy właśnie też wpływać na przykład jakoś na potrzeby tych simów, no nie? To by było super, ale możemy na przykład, ale możemy sobie na spokojnie na niego patrzeć. Możemy zmanipulować ten obiekt? Nie. Aha. I słuchajcie, teraz będziemy ukazać do granic możliwości po prostu ćwiczyć i skończy się jeszcze raz. No i będziemy próbować, żeby on ćwiczył, słuchajcie, do granic możliwości, aż w końcu coś mu się stanie. Bardzo mi przykro, stary, ale on nie lubi pracować nad sprawnością fizyczną totalnie. Ćwicz, ćwicz, ćwicz dalej. Niech się skończy twoje życie. Dobra, narzekaj na wielki wysiłek. O nie, czy będziemy musieli zrobić to, o czym myślę? Będziemy musieli go uwieść, kochani. Dobra, słuchaj, czyli to jest faktycznie to. Dałem mu dolegliwość, płomienną pasję, flirciarstwo. Także rozpalamy wszystko i wszystkich wokół. Słuchajcie, i teraz po prostu musimy... Jezus, jesteś zazdrosna. Jesteś zazdrosna o swoją siostrę? To dziwne. No nieważne, ale wiesz co, daj mu jeszcze może jakiś pierwszy pocałunek zróbcie. Jezus, co tu się dzieje? Pocałujcie się szybko. Bo ja bym chciał, wydaje mi się, że po Barabara on powinien już umrzeć. W takim sensie, że umrze po prostu ze zmęczenia, więc mam nadzieję, że to się wydarzy. Tak, dobra, mamy śmiertelne przemęczenie. Także kolejna rzecz zaliczona. Boże, nie wiem, czy to jest dobry plan, ale no można tak, słuchajcie, rozgrywkę zakończyć. Także ona w ogóle płacze, wszyscy są po prostu w stanie tragicznym. No natomiast kolejna rzecz zaliczona i mamy teraz możliwość zajęcia się, że tak powiem, po prostu dawaniem dolegliwości całemu polskiemu miastu. Pomyślałem sobie, jakie jest miejsce, w którym najczęściej mogą być ludzie w polskim mieście, żeby dać im dolegliwości. I ewidentnie jest to cmentarz nasz w polskim mieście. Jest on piękny, jak widzicie, ma taką słodką kapliczkę, gdzie krzyż, wszystko. Obok jest kościół i żabka. <laughs> Czyli w sumie wszystko w normie. I na dole mamy jeszcze mauzoleum z różnymi dziwnymi rzeczami, jak widzicie. Więc... Uuu, nawet mamy tutaj, jak widzicie, tą lalkę voodoo. Także powiem tak. Jest co tutaj robić, jest kwiat śmierci nawet tutaj, jak widzicie, i dzieci. Okej. W każdym razie, by the way, czemu one się tak przebrały?
Jesteście nowoczesnymi, kurde, tymi wróżkami, nie ma opcji. Chociaż dobra wygląda normalnie, więc możemy sobie pozarażać, słuchajcie, na przykład Żanetę Kiepską, która jest w ogóle żałobniczką. Ciekawą karierę sobie tutaj wybrałaś, także dajmy ci może magnes na powodzenie. Nie muszą to być złe rzeczy też, pamiętajcie. Tak patrzę jeszcze, kto jest z polskiego miasta, bo to nie są wszystkie osoby. Tej pani to jest, dlaczego chodzisz w ogóle po grobach? What the hell? Dlaczego wszyscy poszli do mauzoleum? No nie wiem, ale w każdym razie Żaneta jest zarażona. Nałóżmy też dolegliwość Monice. Proszę cię bardzo, Monika. Widzicie wy to? Biega po grobach, ona jest jakaś nienormalna. Co tu się dzieje? Bardzo mało osób z polskiego miasta tutaj przychodzi. No dobra, odwiedźmy Friza i Wersow, zobaczymy, co tam u nich się dzieje i też może właśnie dajmy im tę dolegliwość. No są i oni, patrzcie na to. Więc dobra, kliknijmy tutaj. Ty to w ogóle, Karol, wiesz co? Będziesz mieć soniczne zatoki, popsuj sobie te rzeczy, już masz wystarczająco dużo pieniędzy, a Werkę to ja lubię, więc niech ona ma magnes na powodzenie. Niech ma, co mi szkodzi. Także proszę bardzo. No dobrze, także Frizowie są zrobieni, natomiast jeszcze mamy kilka ciekawych rodzinek, już kilka wam ciekawych przedstawiłem, ale chciałbym jeszcze wam przedstawić poszczególne, na przykład, które bardzo lubię. Na przykład przejdźmy sobie do kościoła. Kościół to też jest ciekawa opcja, bo tutaj mamy dwóch księży, Zbyszka, lekko creepy wyglądającego, i Szymona Przystojniaka, w którym zakochane są wszystkie babcie. Szymon jednak skrywa wielką tajemnicę i słuchajcie, Szymona tajemnica to jest to, że jest on w związku z jedną z pań z Żabki. To jest crazy. Natomiast on jest w związku, ogólnie on zdjął jakoś koszulki, nie wiem dlaczego, ale to nie jest ważne, więc przejdźmy sobie, zobaczymy sobie, co oni w tym kościele robią i czy w ogóle możemy dodać im jakąś dolegliwość, czy możemy im, a może jakoś pomóc, nie wiem, jakieś modły wykonać, jakoś uzdrowić kogoś emocjonalnie i tak dalej. No także witamy. Przy okazji zrobię wam już tutaj tour po kościele. Zapukajmy do drzwi, czy możemy do kościoła wejść. Piękny kościół, który zbudowaliśmy też również wspólnie, jak widzicie. No pięknie tutaj jest, nie powiecie, że nie. I mamy tutaj też piękne organy, wszystko, no ślicznie. Także proszę was bardzo, dziewczęta. Oczywiście standardowo przychodzimy tutaj tylko i wyłącznie zmienić powodzenie na zmniejszone dla każdego. Ty też, Dobrawa, w sumie możesz zmienić mu tutaj... Ty możesz mu w takim wypadku nałożyć dolegliwość, gnomią przynętę, a co? Dlaczego nie? O proszę, <laughs> jak one podlatują, to jest niesamowite, jaki mają w ogóle, że tak powiem, równą koordynację tego, co one robią. Z takich kolejnych ciekawszych rodzinek jest rodzina Kowal. Mamy tutaj Elwirę oraz Malwinę. Elwira mieszka w domu ze swoją córką Malwiną. Pomiędzy kobietami występuje jednak bardzo wiele różnic, a najbardziej dzieli je to, że jedna pracuje w Oriflame, a druga w Avonie. Przez to kobiety nie mogą się dogadać już od dawna. Na mieście można zauważyć Kazika, byłego męża Elwiry, który jest bezdomny, ponieważ pił, a Elwira wrzuciła go z domu. Czy kobiety się kiedyś pogodzą? Czy Elwira zaakceptuje to, że jej córka zawsze pyta, czy chce coś z Avonu? <laughs> <laughs> Zobaczymy, może nie bym się wcale nie zdziwił, gdyby ona nam też coś wcisnęła z Avonu. Totalnie bym się nie zdziwił. Więc zobaczmy, czy tym razem uda nam się rzucić im dolegliwość przed właśnie wciśnięciem czegoś z Avonu. I mamy tutaj dom typową tak zwaną polską kostkę, którą znamy wszyscy i jak widzicie, są tutaj dwa oddzielne wejścia. W tym mieszkaniu właśnie mieszka Elwira, jest ona w klubie Oriflame. Boże, uwielbiam to, że zrobiłem to w tym save i to jest właśnie jej dom, w którym ona mieszka. No a później, jak widzicie, to są zabudowane schody, bo były schody do góry. I normalnie szło się jakby do mieszkania jej córki, ale jak widzicie, jej córka po prostu, Malwina, nienawidzi swojej mamy, jak widzicie, jest w Avonie. No i ona zabudowała to wszystko i sobie budowała tutaj kolejne piętro, kolejne schody, ona sobie wchodzi swoim wejściem. Także przejdźmy sobie tutaj na szybciutko do naszej Elwirki i nałóżmy jej dolegliwość, co? Niech dzisiaj jesteśmy Team Oriflame, niech ona ma, słuchajcie, tutaj, że tak powiem, dobry przypływ pieniędzy i niech jej się to wydarzy. Jakoś nie wiem, mam sympatię większą do Oriflame niż do Avonu. Więc niech tak to zostanie. A ty, kochana, jako że nie jesteśmy... No nie. Malwina, wiesz co? Za takie coś to ty musisz mieć po prostu zmniejszone powodzenie i nawet nie chcę po prostu się rozmawiać. Czy ona w ten sposób chce reklamować Avon? Nie mam pytań, ale nie jest to dobry pomysł, słuchajcie. Więc get out, Malwina, nie chcemy tutaj ciebie nawet oglądać. No i z takich rodzin, których długo już nie odwiedzaliśmy, to jest w sumie rodzina Kowalskich i mamy tutaj Leokadię Kowalską, Anatolię Kiepską i Julię Kiepską. I zaraz zobaczcie, dlaczego to wszystko tak wygląda. Leokadia Kowalska mieszka ze swoimi wnuczkami, Julią i Anatolią. Rodzice nastolatek wyjechali do Ameryki za pieniądze. Julia słucha K-popu i ma bardzo dobry kontakt z babcią, a Anatolia z drugiej strony jest emo i jej babcia myśli, że jest wariatką. Jak potoczy się ich życie, czy Anatolia i babcia się pogodzą, czy sklep mięsny babci Leokadii skrywa jakieś sekrety. I wejdźmy sobie tutaj do naszego pięknego polskiego miasta. W ogóle, wiecie, ja robiłem to polskie miasto tak dawno temu, jak nie było w ogóle dodatku do wynajęcia, jak nie było dodatku, wiecie, dochodowy biznes, więc to wszystko to jeszcze jest takie niezaktualizowane, bo chyba musimy jakąś aktualizację zrobić, no bo babcia ma swój sklep mięsny tam daleko, daleko, a właśnie na tamtej parceli, gdzie porwaliśmy właśnie naszego małego Bogdana tutaj. No i tam są pewne tajemnice, ale nie zdradzam ich. No dobrze, mamy tutaj, słuchajcie, Julię, więc Julia, słuchaj, też dostaniesz dolegliwość jakąś, może będziesz mieć emocjonalną pustkę, dlaczego by nie? I gdzie my tutaj mamy resztę naszych simek? Czy one były u góry? Może ta chałupa jest w ogóle ogromna. Dobra, tutaj mamy Anatolię, ewidentnie w jej pokoju, więc chodź ty, kochana, i nałóż też jej dolegliwość. Twórczy impuls może? No i babcia jest... A nie, sorry, to jest pokój Anatolia, to był pokój ewidentnie, przecież są jakieś takie, widzicie, k-popowe zespoły i tak dalej, więc to był pokój Julii, to jest pokój Anatolii ewidentnie. Więc babci nałożymy dolegliwość, niech babcia sobie zrobi trochę pieniędzy, słuchajcie, ze swojego sklepu mięsnego. Ja myślę, że jej się totalnie za to należy. I mamy tutaj jeszcze dwie rodziny, Kapuśniaka i Jana, który mieszka w więzieniu, i rodzinę Kapuśniak, ale o nich już był cały odcinek, więc moi kochani, nie będziemy do nich wchodzić i zostaniemy sobie przy tym, gdzie jesteśmy teraz. Także tak to wygląda. Zaradziliśmy. O kurde, widzę, że moja kamerka się włączyła. To wybaczcie mi, kochani, za to. To czekajcie, odpalę ją i wracam już do was na zakończenie tego odcinka. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Większość miasta jest zarażona. Myślę, że to była fajna opcja, tak żeby zobaczyć sobie też taką gorszą stronę wróżek, bo w sumie jeszcze nigdy na nią nie patrzyliśmy. I dajcie znać, jak to według was poszło. Ja oczywiście dziękuję pięknie i bardzo mocno EA za zasponsorowanie tego filmu. Zobaczcie sobie jeszcze moje TikToki, gdzie EA rzuciła mi wyzwanie, abym żył w zgodzie z naturą. Ciekawe, interesujące i nie polecam żyć w zgodzie z naturą, spać na zewnątrz i jeść tylko to, co natura wam wytworzy. Także Dobra, ale ja dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam oczywiście was bardzo, bardzo mocno do zakupienia dodatku Czar Natury i do wbicia mojego kodu KOSMO podczas kupowania właśnie dodatków EA App. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, moi kochani. Widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. No i cóż, do zobaczenia następnego i pa! Moi kochani, jeżeli chcecie mnie wesprzeć i będziecie kupować dodatek Czar Natury do The Sims 4, to zachęcam was oczywiście do wpisania mojego kodu twórcy. Aby to zrobić, musicie sobie kliknąć zamów, tudzież zamów przed sprzedaży i wybierając jakąkolwiek opcję płatności, możecie kliknąć zastosuj kod promocyjny i wpisać tutaj kosmo i wtedy ja dostanę 5% z tej transakcji. Będę bardzo wdzięczny, pomoże mi to bardzo, bardzo. Także dziękuję ślicznie.